Mam przed sobą okładkę i spis treści jedenastego numeru Teologii Politycznej. Tytuł mogę zdradzić: Liberalizm, pęknięty fundament. Projektu okładki Państwu nie pokażę. Powiem tylko, że Edward Burne Jones namalował atlasa, atlasa skamieniałego już, który zerka na uciekającego Perseusza, dźwiga na barkach świat. No i ten atlas ma kłopoty, stąd nazwa. Tym atlasem jest dzisiaj bezspornie nowoczesnego świata jest liberalizm. Próbujemy wziąć się za bary z tym pęknięciem i z tym kłopotem. Numer, numer udał się nadzwyczajnie. Część autorów przywitacie Państwo z przyjemnością, bo jest w tej liczbie i Agnieszka Kołakowska, Dariusz Gawin, Marek Cichocki, Bronisław Wildstein, Tomasz Żyro czy Jacek Grzybowski. Jest też Ewa Thompson, Stanisław Grygiel, Alain Besançon, po części starzy nasi znajomi, ale też jest bardzo ciekawy wywiad z Frankiem Furedim, bardzo ciekawy wywiad z Józefem Weilerem. Słowem, gruba jak zwykle księga, pełna bardzo ciekawych tekstów. Patrzymy na codzienność, na politykę, na kulturę z perspektywy spraw ostatecznych, próbując zrozumieć, co się wokół dzieje, i Państwa do tej roboty i do tej przyjemności zapraszamy.